Okazja czyni złodzieja. To przysłowie bardzo aktualne, szczególnie teraz w przedświątecznym czasie. Do akcji już wkraczają kieszonkowcy, działają błyskawicznie, a my często sami ułatwiamy im kradzieże. Policja apeluje o zachowanie szczególnej ostrożności. Tłumy na bazarach, w galeriach handlowych, kolejki w sklepach i przy stoiskach, a w tym przedświątecznym zakupowym szaleństwie otwarta torebka, portfel w kieszeni czy trzymana w ręku gotówka. Na ten moment nieuwagi tylko czekają kieszonkowcy. W końcu kiedy więcej ludzi wokół, tym mniejsza szansa, że uda się wypatrzyć złodzieja. O czym powinniśmy pamiętać, aby nie sprawić im prezentu na święta?
Przede wszystkim o zasadach bezpieczeństwa. Z tego miejsca apeluję. Wybierając się na zakupy przedświąteczne, rozkładajmy swoją gotówkę w kilku miejscach. Nie nośmy ją tylko w portfelu. Pamiętajmy o zasuwaniu torebki po zrobieniu zakupów. Pamiętajmy, aby nie nosić portfela na widocznym miejscu. Pamiętajmy również, aby kartę bankomatową nie nosić razem z pinem. Pamiętajmy, wybierając się na miejski bazar, aby tego portfela nie wkładać do wiklinowego koszyka albo reklamówki.
W gorączce przedświątecznych zakupów kobiety powinny mieć na uwadze swoje torebki, a przede wszystkim ich zawartość.
Bardzo często kobiety zaaferowane jakimś e, towarem, zakupami, przesuwają e, automatycznie, pochylając się nad jakimś e, towarem, torebkę do tyłu. Ta torebka jest bez kontroli, jeżeli ona jest rozsunięta, no to niestety stanowi łup dla kieszonkowca.
Tarnobrzescy policjanci w minioną środę patrolowali miejskie targowisko przy ulicy Kwiatkowskiego i podpowiadali, jak pilnować swoich torebek, portfeli oraz jak bezpiecznie przechowywać pieniądze.
W okresie Świąt Bożego Narodzenia jest tutaj więcej patroli, zarówno tych umundurowanych, ale i również tych patroli nieumundurowanych. A wszystko po to, aby zwiększyć bezpieczeństwo mieszkańców miasta Tarnobrzegu, ale i również powiatu.
Warto podkreślić, że pomimo iż w okolicach targu pojawiają się policyjne patrole, sami także musimy być ostrożni. Należy pamiętać też o tych kilku zasadach bezpieczeństwa, żeby nie stać się ofiarą przestępstwa, a nadchodzące święta spędzić bezpiecznie i bez przykrych niespodzianek.